Czasami, kiedy rozmawiamy o ekologii, to mam wrażenie, że robimy z tego ciężką pracę. Tymczasem ekologia to jest naprawdę bardzo piękna przyroda. Dzieci wszystko będą robić chętniej, jeżeli dorośli też się w to zaangażują. I nagle się okaże, że nie potrzeba nowych klocków, nie potrzeba nowych zabawek, nie potrzeba gotowych rzeczy, tylko atrakcja bycia z rodzicami, robienia tego wspólnie, no to jest naprawdę niebywała frajda. Tyle lat mam ogród i tydzień temu się dowiedziałam, dlaczego w ogóle kret kopie kopce. I wszystko dlatego, że mnie o to właśnie bratanek zapytał. To jest niesamowite, jak elementarnych rzeczy czasami nie wiemy.
Profesor Magdalena Kachniewska, S G H jest dzisiaj z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiedza? Daj się zaskoczyć. Podcast P K O Banku Polskiego.
Jak rozmawiać w ogóle z dziećmi o ekologii?
Ciekawie. To jest pierwsza rzecz, nie zanudzić, nie zamęczyć i nie przestraszyć. Nie wzbudzać poczucia winy, nie spowodować, żeby dzieci uznały, że mówimy o czymś strasznym i trudnym. Pamiętajmy o tym, że ekologia jest nauką i to nauką strasznie trudną. Trudną również dla nas dorosłych. Mam na myśli to, że to jest dyscyplina naukowa niesłychanie skomplikowana. Mówi o ekosystemach tak straszliwie złożonych, że my jako dorośli, wymontowując z niej jakiś pojedynczy fragment, jeden element tego ekosystemu, rozwalamy całość. Jeżeli chcemy to ogarnąć umysłem, zapisami jakimiś, statystykami, to naprawdę uginamy się pod brzemieniem tej wiedzy. Więc nie ma sensu zadręczać dzieci opowieściami o całości tego systemu. Trzeba pokazywać im eksperymenty, banalne rzeczy, banalne przykłady.
Na przykład?
Na przykład powiesić na balkonie białą koszulkę, a drugą taką samą białą koszulkę zostawić poskładaną w szafie i pokazać po upływie całego dnia, jaka jest różnica między tymi dwiema koszulkami. Żeby dziecko mogło własnoocznie przekonać się, jak wygląda po całym dniu biała koszulka wisząca na balkonie w mieście. I z tego jasno już wynika, jakie mamy zanieczyszczenie powietrza. Nie trzeba wtedy opowiadać o jakichś pyłach, o stężeniu pyłów i tak dalej. Po prostu na białej koszulce widać, czym oddychamy. Tego typu eksperymenty można przedstawić spokojnie pięciolatkowi i pięciolatek będzie rozumiał, na czym polega problem, będzie wiedział, czym oddycha. Oczywiście nie chodzi o to też, żeby go przerazić, żeby potem dziecko <laughs> w maseczce chodziło. Natomiast uświadomić, że to oznacza, że na przykład warto czasami rozważyć, żeby do przedszkola przespacerować się, a nie jechać samochodem, żeby na wycieczkę wybrać się rowerem, a nie autem. Czyli pokazywać dziecku, że to nasze codzienne postępowanie, nasze uczestnictwo w codziennym życiu będzie miało przełożenie na to, czym na przykład oddychamy. Podobny eksperyment można zrobić z wodą. Wziąć kropelkę atramentu, wpuścić do wody, pokazać, jak ten atrament rozpuszcza się w wodzie i natychmiast w całej szklance woda się robi błękitna.
I wytłumaczyć, że w ten sam sposób na przykład można zanieczyszczać rzeki całe. I znowu wytłumaczyć dziecku, że takie procesy dzieją się, tak, że ta woda w rzece nigdy nie będzie krystalicznie czysta, że to nie jest nigdy źródło, ale równocześnie wyjaśnić, że ma znaczenie, co w tej wodzie się rozpuszcza. To naprawdę są procesy, które można pojedynczo, w oderwaniu od wszystkich innych, wytłumaczyć małemu dziecku, ale później to dziecko, słysząc o zanieczyszczeniach rzek czy zanieczyszczeniach powietrza, będzie rozumiało, na czym te procesy polegają.
Jak to zrobić bez poczucia winy właśnie, o którym Pani mówi, bo ekologia wpycha nas w taki nieprzyjemny stan i czasem uciekamy od tego tematu, my dorośli.
Tak, uciekamy, bo mamy poczucie odpowiedzialności za to, do jakiego stanu doprowadziliśmy planetę. Najważniejsze jest tutaj pokazanie, że my też możemy odczynić te uroki. Pokazanie właśnie, dlatego nie bez powodu powiedziałam, że natychmiast mówiąc o zanieczyszczeniu powietrza wskazać, słuchaj, to dzisiaj do przedszkola przejdźmy się spacerem. Pada deszcz, nie szkodzi, weźmiemy parasol, tak? Nie ma złej pogody, jest tylko złe ubranie. Chodzi o to, żeby temu dziecku pokazać, że na to wszystko są jakieś sposoby i my te sposoby jako ludzie inteligentni, jako ludzie myślący, mający właśnie różnego rodzaju środki zaradcze, możemy właśnie zaradzić. To uruchamia też takiego ducha przygody. To jest ważne, żeby w dzieciach tego ducha przygody budzić. Pamiętam, jak moje dzieci jeszcze były małe. Tutaj może ważne jest, że to byli chłopcy, ale wiem, że moje koleżanki, które mają dziewczynki, też lubią takiego indyjskiego ducha przygody w tych dziewczynkach budzić. Często nawiązywały do książek właśnie typu Orle Pióra i tym podobne. Taka literatura bardzo się dzieciom zawsze podoba. I tam jest właśnie poszukiwanie tych różnych takich aspektów głębokiej więzi człowieka z przyrodą. Tam często są takie wątki poruszane, no bo ten świat indyjski najbardziej się z tym kojarzy, prawda? Zrozumienia tej przyrody, współżycia z tą przyrodą. To jest ten ogromny szacunek oddawany zwierzętom. To jest przykładanie wagi do tego, żeby się nic nie marnowało. I ja pamiętam, jak moje dzieci zaczynały później zwracać uwagę na przykład na to, że jak coś kupujemy, to żeby się nic nie marnowało. Zaczynało się pytanie, a co by Indianie zrobili z czymś tam, tak? Mało tego, bardzo im imponowało to, że dziadkowie wiedzieli więcej niż my, rodzice, o tym, jak wykorzystać każdą część zużytej odzieży, nie wiem, wyprodukowanego mięsa, dlatego że dziadkowie pochodzili z tego pokolenia, które zaznało, nie wiem, niedoborów z czasów wojny czy powojnia, w związku z czym było dużo bardziej oszczędne. My się z tego naśmiewaliśmy jako młodzi ludzie, prawda, że ten dziadek trzyma to wszystko w tej piwnicy na Boga, przyda się, przyda się. I tych przydasiów w domu było zawsze strasznie dużo, ale pokolenie naszych dzieci bardzo docenia to, że dziadek zawsze wszystko ma. Jak potrzeba potem coś do przedszkola, guzik, śrubkę, kołeczek, cokolwiek, to się idzie do dziadka do piwnicy i dziadek wszystko znajdzie. Bo te przydasie brały się właśnie z tego wiecznego poszukiwania drugiego zastosowania dla każdej jednej rzeczy. Babcia miała każdy gałganek, każdą szmatkę. Znowu to się brało z tego, że się pochopnie niczego nie wyrzuca.
Ale proszę też zauważyć, że w naszym pokoleniu, po trosze dzięki istnieniu mediów społecznościowych, narodziła się ta umiejętność wyszukiwania sposobów darowania drugiego życia starym rzeczom. Te wszystkie grupy, które powstają w mediach społecznościowych typu śmieciarka jedzie, wyrzucona komoda, jak dać drugie życie zniszczonemu lustru i tym podobne. To jest absolutnie coś pięknego i trzeba w tę akcję włączać dzieci. To jest coś niebywałego, jak dzieciaki kochają na przykład odnawianie mebli. Piękną rzeczą jest to, że wtedy się nie trzeba przejmować tym, że te meble zostaną nieudolnie odświeżone. Cudowne jest to, że dzieci w ten sposób uczą się również oszczędzania. Chcesz mieć nowy wystrój pokoju? Dawaj, bierzemy starą komodę, którą babcia wystawiła na strych albo nawet na śmietnik i możesz ją pomalować jak chcesz. Nie umiesz jej profesjonalnie odnowić, bo ci, nie wiem, tam fornir odchodzi i tak dalej. Nie szkodzi, zeskrobiesz tak jak potrafisz, pomalujesz może niewłaściwą farbą, może trochę będzie się łuszczyło, ale masz w takich kolorach jak lubisz, obklejone tapetą w misiaczki, tak jak ci się podoba. Stoi u ciebie w pokoju. I moje dzieci na przykład były zafascynowane tym, że stały w ich pokoju meble, które same sobie poodnawiały. To akurat były stare szafy biblioteczne z S G H, które kupowałam na jakichś tam aukcjach, wyprzedażach za grosze. I dzieci pomalowały je na jakieś tam szalone kolory, niebieskie, czerwone i tak dalej. Miały też jedną ścianę pomalowaną czarną farbą tablicową i po całej ścianie mogły pisać. To nie była powieszona tablica, to była ściana zamieniona w tablicę. I pamiętam dzieci znajomych, które przychodziły do nas i zazdrościły im tego pokoju. A wystrój tego pokoju kosztował mnie dokładnie sto piętnaście złotych. Słuchajcie, to jest niesamowite, że im taniej, tym więcej radości.
Podoba Ci się ta rozmowa? Dodaj podcast do obserwowanych na swojej ulubionej platformie.
Dzieci wychodząc do sklepu chcą mieć wszystko. Oglądają nowe, śliczne rzeczy i chcą nowe, i chcą dużo, i chcą ciągle coś kupować. Jak na to zaradzić? Co dziecku powiedzieć w sklepie, żeby przekonać je, jeśli ma ochotę kupować ciągle nowe rzeczy, jednak do tego odnawiania starego regału i jednak do tego, żeby dać drugie życie starym rzeczom?
Myślę, że dobrym sposobem jest zainspirowanie dzieci obrazkami z internetu. I teraz, jeżeli dziecko te obrazki ogląda, to wystarczy teraz dyskretnie naprowadzić na to, żeby obejrzało sobie, jak można odnowić na przykład stoliczek, komódkę, nie wiem, szafkę nocną, cokolwiek, bo zacznijmy od jakichś drobiazgów małych, nie porywajmy się od razu na meblościankę. I ręczę Państwu, że jeżeli przejrzymy, nie wiem, sto pięćdziesiąt tego typu propozycji i dziecko się tym zafascynuje, a potem jeszcze przejdziemy się na przykład w jakimś supermarkecie budowlanym po dziale z tapetami i dziecko się naogląda, jakie piękne można sobie wzorki samemu wybrać. Nie gotowe szafki, tylko właśnie takie ja będę mieć misiaczki, czy dinozaury, czy gwiazdki, czy królewny, jak mi się podobają, To wtedy nagle to dziecko zacznie modelować sobie w głowie pomysły, których nie ma w żadnym sklepie. Jeżeli do tego wszystkiego jeszcze zrobimy z tego naprawdę imprezę rodzinną, bo to jest bardzo ważne, to nie ma być zapchaj dziura czasowa, dać dziecku wszystko, siadaj tutaj i się tym zajmij. To ma być coś, w czym my współuczestniczymy. Dzieci wszystko będą robić chętniej, jeżeli dorośli też się w to zaangażują. I nagle się okaże, że nie potrzeba nowych klocków, nie potrzeba nowych zabawek, nie potrzeba gotowych rzeczy, tylko atrakcja bycia z rodzicami, robienia tego wspólnie, tej wyklejanki, czy tej malowanki, czy cokolwiek, ale na żywym meblu, możliwość ustawienia tego potem u siebie w pokoju, no to jest naprawdę niebywała frajda. Potem oczywiście z czasem dziecko zacznie samo poszukiwać takich możliwości, nie mówiąc już o tym, że przy okazji się nauczy czegoś fajnego.
Dzieci bywają też czasem lepiej w tym świecie obeznane niż my. Czasem zaskakują nas swoimi dojrzałymi spostrzeżeniami w tym zakresie. Też widzi Pani to, obserwując to młode pokolenie?
Zdecydowanie tak i to znowu <laughs> wynika, jakby nie patrzeć, z wszechobecności internetu w ich życiu. Dlatego ja jestem bardzo ostrożna w takim <laughs> w czambuł potępianiu tegoż internetu, chociaż sama jestem akurat bardzo ostrożna. No, wykładam niestety również tą teorię nowych mediów i zdaję sobie sprawę z różnych zagrożeń, również dla kształtowania młodych umysłów i tak dalej. Te nowe media trzeba umieć też tak tym dzieciom podsuwać, w taki sposób zagospodarowywać, żeby właśnie one fajnie tym dzieciom posłużyły. Dzieci potrafią dzielić się tam niesamowitymi różnymi pomysłami i dzieci uczą się na przykład takich banalnych rzeczy jak tworzenie list zakupowych. A to jest nieprawdopodobnie ważna umiejętność. Proszę zauważyć, że wiele zakupów, które robimy, proszę wybaczyć określenie głupio, po prostu głupio, to są zakupy, które realizujemy pod wpływem głodu, pod wpływem impulsu, dlatego że znaleźliśmy się w miejscu, w którym coś na nas oddziałuje w sposób niesłychanie impulsywny i my w tej chwili, tu, teraz, pod wpływem emocji chcemy coś mieć. Bo jest kolorowe, bo jest ładne, bo jest smaczne, bo właśnie wyszliśmy głodni z pracy. Jeżeli to działa tak na dorosłych, no to wiadomo, że w dwójnasób będzie działać na dziecko. Tymczasem dzieci tworząc, ucząc się tego, że tworzą przed wyjściem do sklepu listę zakupową, co na pewno chcę kupić, co mi jest na pewno potrzebne, przygotowują się i do tego, żeby lepiej gospodarować pieniędzmi, i do tego, żeby nie ulegać tym impulsom, nie ulegać reklamie, żeby te zakupy były przemyślane. Co jeszcze jest bardzo ważne, one wtedy mają czas, żeby w domu zastanowić się, czy na pewno takiej rzeczy już nie mają. Czy na pewno potrzebna jest im kolejna bluzka, sukienka, piłka i tym podobne. Tutaj bardzo też zachęcam, ja nawet muszę powiedzieć, że ze studentami coś takiego robię. My tutaj o dzieciach rozmawiamy, ale proszę mi wierzyć, że te duże dzieci, które ja w S G H kształcę, mają podobne problemy. Tuż przed Bożym Narodzeniem robię ze studentami takie ćwiczenie, że proszę ich o przygotowanie gifa, bo przy okazji się uczą gify wtedy robić, na którym mają stworzyć stertę prezentów, otrzymanych poprzedniego roku na Boże Narodzenie, z których to prezentów ani razu w ciągu roku nie skorzystali. I zazwyczaj jest tak, że kiedy zadaję im to zadanie domowe, to pierwszy odruch jest taki, że nie mamy nic takiego w domu. Po czym się okazuje na następnych zajęciach, że wszyscy studenci, absolutnie tak jak mamy ich dwustu w auli, mają przynajmniej kilka rzeczy w domu, które dostali w prezencie rok wcześniej i z których w ogóle przez cały rok nie skorzystali. To jest za każdym razem dla mnie bardzo frapujące. Kilkuset studentów, z których każdy może takie rzeczy u siebie w domu znaleźć. To pokazuje, jaka jest gigantyczna skala marnotrawstwa. Przypuszczam, że jeśli chodzi o dzieci obsypywane podarkami przez dziadków, ciocie, babcie i tak dalej, to będzie to jeszcze większy tak naprawdę wyczyn. I myślę, że to jest fajne ćwiczenie też, żeby przed wyjściem po jakiekolwiek zakupy i tak dalej zaproponować dziecku, wyciągnijmy wszystkie twoje zabawki i zobacz, które dostałeś na przykład na ostatnie urodziny, albo na ostatni dzień dziecka, na ostatnie Boże Narodzenie, imieniny, cokolwiek, no jakie tam świętujemy okazje. Niech dziecko zrobi taką stertę zabawek i przyjrzy się, których na przykład nie używało w ciągu ostatniego półrocza czy roku i zastanowi się, co z nimi zrobić. Czy to są rzeczy, które chce zatrzymać, czy rzeczy, które chciałoby komuś podarować. Pomyślmy, jak je zagospodarować i postawmy też taki, <laughs> no, takie wyzwanie, żeby każda zabawka, którą chcielibyśmy kupić, musiała zostać najpierw wymieniona na tą, która już nie jest potrzebna. Tak? Niech to będzie przynajmniej jeden do jednego, a potem nawet zwiększmy to wyzwanie jeden do dwóch, tak? Musisz oddać dwie zabawki nieużywane, żeby jedną nową kupić. Uczmy dziecka w ten sposób unikania tego marnotrawstwa.
W jaki sposób przełożyć to na pieniądze? W jaki sposób pokazać dziecku oszczędności płynące z ekologicznych czy proekologicznych zachowań? Czy to jest dobra metoda na to, żeby uzmysłowić mu, ile to tak naprawdę kosztuje, jeśli tej wody nie zakręci myjąc zęby, albo jeśli właśnie nie kupi nowego przedmiotu?
To jest bardzo dobry sposób. Są w ogóle już aplikacje, które pomagają na przykład przeliczać skalę zużytej wody na złotówki, tak? Ile wylałeś wody, na przykład właśnie nie zakręcając wody w czasie, kiedy, nie wiem, myjesz włosy szamponem i mógłbyś tą wodę zakręcić, albo myjąc zęby, w tym czasie przecież mogłeś tą wodę zakręcić do czasu, aż będziesz te zęby płukał. Więc warto korzystać z takich aplikacji, bo wtedy dziecko rzeczywiście ma, tak jak w grach komputerowych, tą skalę postępu, rankingi, widzimy te słupeczki, jak one tam rosną, maleją. Niektóre aplikacje pokazują to nie w postaci złotówek, tylko w postaci zieleniących drzewek, tak? Czyli przeliczają te złotówki jeszcze na listki na drzewach i jeżeli postępujemy ekologicznie, drzewko się robi bardziej zielone, jeśli nie ekologicznie, to zaczynają spadać listki z tegoż drzewka, więc jeszcze do tego mamy wizualizację tego w przełożeniu na to, co się dzieje z przyrodą.
I jeszcze inny sposób, który wymaga troszkę więcej pracy od nas jako rodziców, to jest na przykład ograniczenie skali marnotrawstwa żywności. Jeżeli widzimy, że marnuje się jedzenie w domu, a marnuje się w każdym domu, zaproponujmy na przykład w jakąś sobotę, kiedy mamy troszkę więcej czasu. Sprzątnijmy dzisiaj lodówkę i przyjrzyjmy się, ile nam się tam wędliny zepsuło, a gdzie jakiś serek przeterminowany. Wyjmijmy te wszystkie produkty, które się już naprawdę nie nadają do spożycia. Też uczmy dzieci odróżniać te, które po prostu nieładnie wyglądają, bo jest na przykład zwiędnięta trochę sałata, ale jeszcze ją zjeść możemy, od tych, które się ewidentnie już zepsuły. I te, które się ewidentnie zepsuły, sprawdźmy, ile kosztowały. Zróbmy sobie tabelkę, podsumujmy wyniki w tabelce, ile to kosztowało. Jeżeli w jakimś tygodniu nie znajdzie się ani skrawek zepsutej wędliny, nic się w lodówce nie zepsuło, nie zmarnowaliśmy ani skrawka żywności, to wtedy zgromadzoną kwotę dziecko może zagospodarować i przeznaczyć na jakiś fajny zakup, jakąś piękną zabawkę. Czyli chodzi o to, żeby dziecko dążyło do tego, że w pewnym momencie nic się nie zepsuje, bo dopiero wtedy będzie bingo, będzie można rzeczywiście wykorzystać dla jakiejś radości. Można też postawić jakiś limit, na przykład, że jeżeli się nic nie zepsuje w lodówce, to na przykład będziesz mógł z tego konta podjąć te dziesięć złotych czy z tej skarbonki i za dziesięć złotych coś sobie kupić. Albo pozostawić to, aż ci się uzbiera na przykład sto pięćdziesiąt złotych, bo chcesz sobie zgromadzić to na jakąś drogą zabawkę, czy nie wiem. No to w zależności od tego, jakie tam mamy metody i w jakim wieku też jest dziecko, bo pamiętajmy, że czym innym jest dziesięć złotych dla pięciolatka, czym innym dla piętnastolatka, więc tutaj wiele zależy od tego, z kim mamy do czynienia.
Z tym także łączy się moje kolejne pytanie, jak nie popaść w drugą skrajność. To znaczy, jak nie zacząć żyć tak bardzo ekologicznie, tak bardzo w zgodzie ze wszystkimi zasadami, a jednak szukać tej radości w, w takim sposobie życia.
W dużej mierze to zależy od tego, czy nauczymy dzieci otwartości na to, jak funkcjonuje przyroda. Czasami, kiedy rozmawiamy o ekologii, to mam wrażenie, że robimy z tego ciężką pracę. Tak? Zaczynamy po prostu no, w takim trudzie i znoju tą ekologię uprawiać. Mówię o nas dorosłych, że staje się dla nas naprawdę morderczym trudem. Tymczasem ekologia to jest naprawdę bardzo piękna przyroda. Ja pamiętam, jak pierwszy raz z moim bratankiem, maluchem wtedy, bo on miał tam z sześć lat, stanęłam przed wielkim dębem i mu powiedziałam, czy wiesz, że dąb jest schronieniem dla pięciuset gatunków różnych istot. Na co on powiedział, nie ciocia, to jest niemożliwe. Zaczęliśmy wtedy poszukiwać różnych informacji, co tam może żyć. Oczywiście jasne, że jeżeli on sobie wyobraża te istoty jako, nie wiem, wiewiórki na przykład, to rzeczywiście naliczenie tam pięciuset istot byłoby problemem. Ale kiedy ja mu zaczęłam tłumaczyć, jakiego rodzaju istotki to mogą być, często nawet niewidoczne gołym okiem, no to wtedy to dziecko zaczyna mieć inne wyobrażenie. I wchodzenie w świat takich maleńkich istot i poszukiwanie tego, jak one żyją, jak one funkcjonują, jak one wyglądają, jakie potrafią być śmieszne i pocieszne i tak dalej, jest jakąś tam formą zabawy i przygody nawet dla małego dziecka. Odkrywanie, jakie to są nieprawdopodobne kształty, jakie mają możliwości przetrwania, przeżycia, jak sobie radzą na przykład zimą, gdzie żyją. To są naprawdę autentycznie niesamowite rzeczy.
Pamiętajmy też o jeszcze jednej bardzo takiej ważnej rzeczy. My edukację czy nauczanie często mylimy z pouczaniem i to jest przerażające, że nam się wydaje, że my powinniśmy wszystko wiedzieć. Pada pytanie ze strony dziecka i oto my wtedy strzepujemy pyłek z kołnierza i mówimy, otóż widzisz, tak? No i zaczynamy pouczać. A problem polega na tym, że my o ekologii wiemy bardzo mało. My jako ludzie, nawet jako naukowcy. W związku z tym musimy być bardziej pokorni i otwarci na to, że my z dziećmi dopiero będziemy poszukiwać odpowiedzi. Nie bójmy się tego, że dziecko przyjdzie do nas z jakimś pytaniem, my nie będziemy znali odpowiedzi i musimy mieć wtedy taką pokorę, odwagę w tym, żeby powiedzieć, wiesz co, sama tego nie wiem. Chodź, siądziemy do internetu i poszukamy. Dziecko naprawdę potrafi docenić to, że my przyznajemy się, że coś jest takie trudne, że i dziecko tego nie wie, i my tego nie wiemy. Natomiast ta otwartość, że my z nim siadamy, że my z tym dzieckiem tego szukamy, jest dla niego radością. Pamiętajmy, że dzieci bardzo doceniają czas spędzany wspólnie. Uwielbiają ten moment, kiedy my odsuwamy nasze zadania, nasze czynności i ten czas poświęcamy, żeby właśnie rozgryźć, dlaczego właściwie kret kopie kopce. Nie bez powodu podaję ten przykład, bo ja się tego dowiedziałam tydzień temu. Uwierzcie mi Państwo, tyle lat mam ogród i tydzień temu się dowiedziałam, dlaczego w ogóle kret kopie kopce. Mało tego, dowiedziałam się, że on kopie go nie nad swoimi kanałami. I wszystko dlatego, że mnie o to właśnie bratanek zapytał. To jest niesamowite, jak elementarnych rzeczy czasami nie wiemy. Pamiętajmy też o tym, że bardzo wiele rzeczy, które nas otaczają i które w tym świecie przyrody widzimy na co dzień, umyka nam, dlatego że właśnie traktujemy je jako zwyczajne. Warto jest w tym wszystkim zacząć widzieć taką wartość dla nas, rozumianą jako coś, co nas bardzo wzbogaca. I jakie to jest piękne i niesamowite, że my możemy z tym obcować. No nie wiem, tęcza na przykład, tak? No jest przepiękna książka Rozplatanie tęczy, którą bardzo polecam, gdzie to jest wszystko przełożone na język fizyki. To nie jest język dla dzieci, od razu mówię, to jest tylko i wyłącznie dla dorosłych, ale sam fakt, że my musimy się na takie rzeczy otworzyć, pokazuje też, ile mamy do pokazania dzieciom. No ale też tą wartość można rozumieć w sensie dosłownym, tak? Jako wartość pieniężną. Niedawno rozmawiałam z radnymi z pewnego niedużego miasta, którzy wpadli na świetny pomysł, żeby na ryneczku miejskim wyciąć wszystkie drzewa, ponieważ podlewanie tych drzew w upały jest niezwykle kosztowne, a ryneczek nagrzewa się mocno i te drzewa usychają bez podlewania, więc rozwiązanie problemu nasuwa się samo. W związku z tym przez prawie dwa tygodnie poszukiwałam sposobu, jak policzyć wartość, wartość ekonomiczną w złotówkach, jaką te drzewa przysparzają miastu. Znalazłam ten sposób, przeliczając wartość tlenu na tlen medyczny, kupowany w ilościach hurtowych, tak żeby można było to rzeczywiście zmierzyć przy pomocy wartości dostępnych w cennikach i tak dalej. Potem porównałam to oczywiście z wartością, z ceną wody, jaka jest wylewana i okazało się, że wartość tlenu tworzonego przez te drzewa Przekracza stupięćdziesięciosześciokrotnie wartość wody, jaką trzeba wlewać, żeby te drzewa utrzymać przy życiu. I te rachunki musiałam położyć na stole państwu radnym, żeby państwo radni uznali, tak, warto jest podlewać te drzewka. I nie wycięli ich. Uważam to za czyn bohaterski z mojej strony. <laughs> Ale to pokazuje magię pieniądza. Jak ludziom się nie zmierzy czegoś w pieniądzu, to często to nie przemawia.
A jakie są trudności czy wyzwania, które napotyka Pani i które mogą napotkać rodzice, opiekunowie, nauczyciele w rozmowach z dziećmi o ekologii?
Poza tą złożonością ekosystemów, prawda, i tych powiązań niesłychanie dla nas jeszcze ciągle nieodkrytych, myślę, że jednak nasza pycha, to znaczy przeskoczenie tego, że poza tym, że nie jesteśmy pępkiem wszechświata i nie wszystko rozumiemy, to w dodatku jeszcze musimy przy naszym własnym dziecku do tej niewiedzy się przyznać. To jest naprawdę strasznie trudne. To chyba tylko rodzic, który musiał przy swoim dziecku się przyznać nie wiem, nie umiem, jest w stanie zrozumieć, że to jest naprawdę problem. Ja jeszcze jako nauczyciel, tak, no akademicki, ale jednak nauczyciel, też zdaję sobie sprawę, jak to jest usłyszeć pytanie z auli od strony studenta i musieć powiedzieć, wie pan, ja muszę to sprawdzić. Ja rzeczywiście nie umiem na to od razu odpowiedzieć. A takich pytań pada coraz więcej. To wynika oczywiście z tego, że szeroki dostęp do internetu powoduje, że często nasi studenci no, wyskakują z pytaniami, na które nie jesteśmy przygotowani. Kiedyś student po prostu siedział i wiedział tyle, co w podręczniku, czyli na pewno mniej niż ja. W tej chwili to już nie jest tak komfortowo. To są ogromne wyzwania dla nas, bo one powodują, że bardzo często wybiegają z tymi pytaniami nasi podopieczni, studenci, słuchacze, dzieci do przodu w stosunku do naszej wiedzy. I my musimy nauczyć się tej pokory. To jest ogromne wyzwanie. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to jest to, że bardzo często my sami nie wiemy właściwie, po co to robimy. I tutaj znowu wrócę do tego przykładu z drzewami. Naprawdę pieniądze przychodzą nam z pomocą. To znaczy policz sobie, człowieku. No po prostu siądź i sobie policz. No do diabła, opłaci ci się to.
Czyli pytamy, zadajemy pytania o rzeczy oczywiste, jako ten kopiec wykopywany przez kreta. Szukamy informacji, inspirujemy się i dajemy się w sumie dzieciom prowadzić przez ten świat ekologii, jak rozbudzimy już ich ciekawość. To będzie taka pigułka i taka rada najbardziej uniwersalna dla rodziców, dla nauczycieli? Co jeszcze by Pani dodała do tego?
Może bym się przyczepiła tego, <laughs> rozbudzimy ich ciekawość. My dajmy się ponieść ich ciekawości. Dzieci są ciekawe, dzieci są wścibskie, dzieci ciągle pytają. Dzieci są niesłychanie dociekliwe. My niestety nie mamy czasu wysłuchiwać tych ich pytań, a tym bardziej szukać odpowiedzi. Jeśli tego czasu nie znajdziemy, to po prostu popadną w marazm, a, a to chodzi o to, żeby to, tą iskierkę podtrzymywać. I to, myślę, wystarczy.
Podtrzymujmy tę iskierkę w takim razie także naszą rozmowę. Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie. Profesor Magdalena Kachniewska z S G H była moim i Państwa gościem w podcaście Wiedza, daj się zaskoczyć.
Dziękuję.
Wiedza? Daj się zaskoczyć. Podcast P K O Banku Polskiego.